Witam Państwa. Te pierwsze trzy sekundy, zanim Karol siądzie przed kamerą, są sekundami strategicznymi. Od nich zależy cały odcinek, to jak się potoczą losy tego odcinka. Dlatego trzymaj.
Dzień dobry! Moje dzień dobry może nie jest aż takie tłuste, mięsne, takie przepełnione taką arogancją, ale pamiętajcie, że zawsze to jakiś dzień dobry, nie?
I na sam początek grupa, którą jak zobaczyłem, to wiedziałem, że będzie to jedna z lepszych grup Lekko Stronnicze. Proszę bardzo, Karol Paciorek.
Samo się zepsuło.
Samo się zepsuło.
Włodek, naprawisz, bo kom komputer wyłączył się.
Samo się zepsuło. Samo się zepsuło.
Samo się zepsuł.
Zostawiłem cię z tym na piętnaście minut.
A naprawisz mi?
Nie naprawię. Jak się samo zepsuło, to się samo naprawi.
Bo no to tak nie działa. Ja faktycznie przyznam się teraz do czegoś i podejrzewam, że Włodek, Włodek również się przyzna do tego, że parę razy użył tego zwrotu, co samo się zepsuło.
Przyznaj się. O, przyznaj się.
Przysięgam, mówię prawdę, Franz.
Samo się nie psuje.
Samo się nie psuje, zrozumcie to. Bo mi się czasem samo psuje, wtedy proszę Włodka, żeby mi naprawił, ale wam się na pewno samo nie psuje. A pani Kasia na dziś to... No dobra, dobra, bo my dzisiaj mamy strasznie takie fajne, związane z seksem tematy, więc po prostu ja bym chciał, żeby już przejść do tego, proszę pana.
To jest twoja zapowiedź odcinka? Mamy takie strasznie fajne, takie związane z seksem tematy. Karol Paciorek.
No, na sam początek to Włodek wam opowie, bo to jest, to jest najlepsze. Można sobie do domu zamówić, kurde, pejczyk skórzany, żeby ci przywieźli.
W Nowym Jorku, w mieście, które podobno nigdy nie śpi, bo żyje i w nocy, i w dzień, tak właśnie w nocy pojawił się nowy biznes, który polega na dowożeniu rowerem akcesoriów lub też niezbędników związanych z seksem. Na przykład prezerwatywy.
Gry i zabawy to są, proszę pana, jest seksem. Gry i zabawy w parach.
Prezerwatywy.
Czasem są potrzebne.
Do.
Jak na przykład robisz wino i masz ten dymion, w którym robisz to wino. I ten dymion trzeba uszczelnić, żeby się powietrze nie dostawało. Kondoma tego jap na tą szyjkę <laughs> zawiązuje, tak, zawiązuje i tam się fermentuje, proszę pana, to wino.
A później bierze pan tą rurkę
Do tego, proszę pana, używam, bo do czego?
do gier i zabaw.
Pan mi tu znowu o seksie, tak? Jak ja już panu tyle razy mówiłem. Niehigienicznie, nieestetyczne, niezdrowe. Można z łóżka spaść. Kartce można skręcić, proszę pana.
No i to kosztuje trzydzieści dolarów i jest niezwykle przydatne teraz w zimie. Kiedy nie chce się ruszyć z domu, bo jest minus trzydzieści na zewnątrz, to dzwonimy i za trzydzieści dolarów przynoszą nam co chcemy.
Tak. Halo.
Słucham.
Czekaj, kochanie. Czy to są gry i zabawy seksualne akcesoria? Dowożone na miejsce. Halo.
Proszę panu, co pan potrzebuje?
Czy macie pejcze skórzane?
Tak, mamy pejcze skórzane. Jaki rozmiar pana interesuje?
Ciszej troszeczkę.
Mamy pejcze skórzane!
Pejcz, taki chciałem, taki do jednej ręki, żeby tak smagać biczem.
S K wystarczy?
Mhm. Taki, żeby do damskiego pośladka pasował, ale żebym też mógł dostać co jakiś czas. A ile trzeba czekać na dowóz?
piętnaście minut.
To poproszę. Albo wie pan co? Proszę dwa. I, i kajdanki. <laughs> To jest taki zestaw małego perwera. Jezus, wiem co ja bym chciał najbardziej. Tą kulkę.
Nie.
Tak!
To nic, to jeszcze nic, bo teraz pomyślcie. Macie już ten wieczór i dzwonicie, żeby ten pejcz i kajdanki, bo są dwa rodzaje, można zwykłe kajdanki chcieć takie twarde, a można takie obite różowym futerkiem. Ja na początku byłem słaby, to brałem z futerkiem, teraz proszę cię.
Wyznanie młodego erotomana.
Bo jak już, prawda, macie ten wieczór, to jakoś do niego musiało dojść, do tego wieczoru.
Mhm. A to wszystko zależy tak naprawdę od telefonu.
Jaki macie w swojej kieszeni. Co najbardziej mnie rozbawiło? Otóż użytkownicy telefonów Android procentowo najczęściej dochodzą do rzeczy na pierwszej randce. Może dojść do spółkowania osobnika płci męskiej bądź też żeńskiej posiadającego telefon z systemem Android częściej niż telefonów iPhone i BlackBerry, bo sześćdziesiąt dwa procent użytkowników telefonów z systemem Android na pierwszej randce mogą, że tak powiem, stuknąć.
pięćdziesiąt siedem procent użytkowników ma iPhone'a.
pięćdziesiąt siedem procent, którzy zaliczają na pierwszej randce, mają iPhone.
Tak. I później jest jeszcze chyba BlackBerry, ale tego już nikt nie używa, bo to się już przestarzało. I kiedyś te statystyki były całkiem inne. iPhone zawsze był na topie. I to jest chyba pierwszy rok, kiedy iPhone'owcy mają mniejsze prawdopodobieństwo na...
No właśnie. Koniec, iPhone się skończył. Jedyny sensowny powód, żeby posiadać iPhone'a, odpadł. Te badania powiedzmy, że mają ile? trzy cztery lata. Pomyślcie sobie, jak było wcześniej, na przykład to co? Największe branie mieli użytkownicy Nokii sześć pięć dziesięć?
To był konkretny model.
Ten...
sześć trzydzieści i.
I do dzisiaj można na Allegro spotkać aukcję z nowym.
Nie.
Został na stanie jeszcze od dziewięćdziesiątego piątego roku.
Tak. I znowu się nasza grupa stara przypomina, a ja słucham tych kłamstw i udaję, że mnie to interesuje.
Pana. Ale jaki to jest biznes, stary? Musisz sobie załatwić taką Nokię, mhm. wyczyścić ją dogłębnie, załatwić nową obudowę, wyczyścić te wszystkie styki przecież i tak dalej, żeby to wyglądało jak nówka.
Mhm. Po prostu nową budowę. No. Mhm.
Kurde, i oni ten telefon sprzed, z całym szacunkiem, ale dwóch epok sprzedają za dwa tysiące.
I później najlepsze, że są ludzie, którzy to kupują.
Ja proszę dwie dla mnie i dla żony. Bardzo lubię ten telefon, cały mhm. czas używam. Moją ulubioną funkcją jest wysłanie es em esów.
W tej cenie może pan mieć nowy telefon, fajny. Produkowany w tym roku, przeglądarką internetową, e-maile ma.
A. Z czym? Co?
No.
Ale tam mam W A P, proszę pana, na tym telefonie.
Tu też będzie miał pan W A P, nawet lepiej. I mapy? Może pan się nie zgubi?
Co? A ja mam nawigację, kupiłem sobie TomTom. W Carrefourze była na promocji. Popatrzcie, drodzy państwo, drodzy panowie, drogie panie, zerknijcie w tym momencie do swojej kieszeni, jaki macie telefon, z jakim systemem i pomyślcie, jak będziecie szli na miasto.
Jak już będziecie o tym myśleć, to dajcie znać, czy wam się faktycznie udało, bo my zrobimy własne statystyki, czy to samo ma odzwierciedlenie w Polsce.
Zrobimy sondę. Zerknijcie na Facebooka, tam pod tym odcinkiem jest zaraz obok post, gdzie jest sonda, jaki system w swoim telefonie macie i zobaczymy, który system wśród nich dominuje, bo wiem, że widzowie Lekkostronniczego to jurne jednostki, płodne, takie pełne, takie nabrzmiałe.
Mhm.
I chciałem wam jeszcze przypomnieć, i Włodek również, tak, że w ten piątek się widzimy w Katowicach.
Ja właśnie chciałem wam przypomnieć, że w ten piątek widzimy się w Katowicach.
Co za zbieg okoliczności. W ten piątek w Oku Miasta od godziny dziewiętnastej Lekko Stronnicze Piwo. I bardzo proszę o jedną rzecz, jak się już będziecie zapisywać na lekkostronniczy kropka t v slash piwo.
Mhm.
Jeżeli ci z was, którzy się już zapisali, ale może jednak nie planują być, żeby się odznaczyli, a ci, którzy planują być, żeby się zaznaczyli, żebyśmy mniej więcej wiedzieli, ile osób się pojawi.
Bo szykuje się Grande Awesomeness i musimy wiedzieć, ile tego grande przygotować.
Chodziłeś na grandy?
Na co?
Na grandy.
Co to są grandy?
Nie wiesz, co to jest granda?
Nie.
Uuu, Ja znam słowo granda jako to, że chodzi się do jakiegoś sadu zrywać owoce z nie swoich drzew.
To są opędy.
Granda.
Chodzi się na opędy. Na opędy się chodzi.
Na grandę. Ci, co chodzą na grandę i ci, co chodzą na opędy, niech od dziś będą lekko stronniczy.